Na samym początku jeszcze przed samym materiałem zachęcam Państwa do wejścia na stronę finansowaedukacja.com w zakładkę Forum Discord. Jest to nasza najnowsza praca, tak naprawdę jedyna praca, którą obecnie mamy, która jest stale aktualizowana i tam poruszamy wszelkie tematy związane z rynkiem kapitałowym, od omówienia poszczególnych sektorów, jak do tego podchodzić, które sektory są ważniejsze, które mniej, w jakiej fazie hossy, po budowę portfela, przykładowe portfele inwestycyjne od rynku chińskiego, rynków rozwijających się, po rynek europejski, czy też globalny rynek akcji, oczywiście uwzględniając Stany Zjednoczone, strategie ETF, najlepsi zagraniczni brokerzy i aplikacje fintech oraz banki zagraniczne. No i mój ulubiony temat, czyli rozwinięcie tematu cykli rynkowych i cykli politycznych, jak do tego podchodzić, jak to wykorzystywać z podziałem na poszczególne państwa, rynki, jak to wykorzystać z punktu widzenia inwestora indywidualnego. Dlatego zachęcam Państwa do wejścia na stronę Finansowa Edukacja. W każdym tygodniu jest co najmniej jeden materiał większy na Discordzie, więc jest to idealna okazja, żeby mogli Państwo zdobyć dodatkowe informacje, które mogą dać przewagę, większość z nich daje przewagę w inwestowaniu i myślę, że każdy inwestor niezależnie od poziomu doświadczenia będzie tą pracą zainteresowany. Dlatego zapraszam, finansowaedukacja.com, zakładka forum Discord. Witam serdecznie w kolejnym materiale na YouTubie. Dzisiaj omówimy kilka czynników, które też zresztą omawiałem na Discordzie. Jak ktoś jest zainteresowany, to zachęcam do wejścia na stronę finansowaedukacja.com. Tam teraz jest, będzie duża ilość materiałów, plus zapoznania się z nową pracą, webinary 2025, gdzie omówimy w sumie najtrudniejszy rynek najtrudniejszy rok z punktu widzenia tego, co pojawiło się wcześniej i tego, co może się pojawić, więc jak ktoś chce znać moją opinię, no to jest znacznie lepsze rozwiązanie niż konsultacja ze mną. Omówimy kilka danych. Pierwsza rzecz, sprzedaż detaliczna. Moim zdaniem wzrost sentymentu poprawił krótkoterminowo wzrost sprzedaży detalicznej. To jest typowe po wygranej republikanina. Większość wskaźników sentymentu określającą siłę relatywną, ale nie tylko, dzisiaj będzie podwyższona.
Mówiłem o tym wczoraj dokładnie, ponad 30 minut na Discordzie. Dlaczego tak jest i jakie będą implikacje? Dzisiaj też o tym opowiem w tak największym skrócie. Wygrana republikanina tworzy wizję rzeczywistości w stylu: no republikanie będą świetni dla biznesu, zrobią wiele wspaniałych rzeczy, więc na pewno musi być tylko i wyłącznie lepiej. No i częściowo tak może być. Pytanie, jakie są oczekiwania, jaka będzie rzeczywistość i jakie są oczekiwania konsensusu w tej kwestii. I na początku roku będzie materiał, w którym ja przedstawię swoją tezę. Kilka tez założeń dotyczących 25 roku. Natomiast wzrost sentymentu, sprzedaży, czegokolwiek, wartości miesięcznej nie mówi nic o euforii, braku euforii, bessie czy korekcie, czymkolwiek. Dlaczego? Dlatego, bo euforie nie trwają miesiące, tylko wiele miesięcy. Euforia to jest zjawisko powtarzalnych wzrostów i powtarzalnych danych świadczących o euforii. To samo tyczy się jakichkolwiek wskaźników związanych z sentymentem. Żaden wskaźnik w wartości miesięcznej, jeden pojedynczy, nie przewidzi wszystkiego i nie da się tego zrobić. Dlatego będziecie Państwo teraz na Facebooku, Twitterze gdzieś tam obserwowali, że ludzie będą mówili: cholera, to jest euforia. Mniejsza ilość gotówki wśród zarządzających, kupno akcji, kupno tego, tamtego. To jest naturalne zjawisko powyborcze, po wygranej republikanina, jakbyśmy mieli wygraną demokraty, z dużym marginesem przewagi po stronie demokratycznej byłoby zupełnie na odwrót. Ja o tym mówiłem przez cały 24 rok. Jak potoczą się wybory w zależności od wygranej, to się sprawdziło w 100%. Opisywałem, kiedy się może pojawić korekta, sprawdziło się to po zmianie kandydata. Mówiłem, że w tym roku wielkość będzie dominowała, no i tak się stało. Nadal mamy wystromienie i zmniejszenie szerokości na rynku, co zaraz jeszcze pokażę. Więc jak ktoś jest nowy i nie wierzy, to niech zwróci uwagę na materiały live najlepiej z ostatnich miesięcy, z początku roku, z połowy roku, gdzie to wszystko opisywałem i to się sprawdziło. Prawie wszystko. A więc skuteczność w tym roku była bardzo wysoka. W poprzednim zresztą też. No i zobaczymy, czy te opisane scenariusze w ramach pracy webinary 2025 również będą sprzyjały temu, co mówiłem i to, co będę mówił w ramach 25 roku. Przypominam, materiały dotyczące webinarów zostaną wysłane 9 stycznia. Obecnie trwa przedsprzedaż. Ktoś ma jakieś informacje, czy jakiś problem po zakupie, to zachęcam do pisania na maila.
Więc obserwowanie wzrostu sprzedaży detalicznej też jest ważne, nie będzie sprzyjało wszystkim firmom. Bo jeżeli my zwrócimy uwagę na firmy zajmujące się sprzedażą dóbr pierwszej potrzeby, to tylko niewielka ilość firm ma wspaniałe stopy zwrotu za ostatnie 2 lata. To jest przede wszystkim Costco i Walmart. Dlatego, bo przewidywalność tutaj zysków i przychodów przez wielkość jest prosta do wyceny i rynek dodaje premię wynikającą z przewidywalności w świecie ciężkim do przewidzenia. I ta premia kumuluje nam pozytywne stopy zwrotu i buduje te pozytywne stopy zwrotu. Dlatego jeżeli moja opinia jest taka, że wielkość tutaj też będzie działała. Oczywiście krótkoterminowo małe firmy mogą rosnąć, spadać, rosnąć, spadać, to nie ma znaczenia. Ważne jest podejście na 12-30 miesięcy do przodu, a nie na poziomie miesiąca, dwóch. No, ja tutaj daję taki przykład. Wszyscy mówili o tym, jak Chiny wzrosły. Ten wzrost został wymazany, a wszyscy o nich wcześniej mówili, wtedy jak rosły. To samo tyczy się niektórych firm z segmentu value. Ja nie jestem przeciwnikiem value, ale wolę mieszaną wartość dużą, a nie mikro. Więc te różnice pomiędzy tym, co ja mówię, a niektórzy mówią, są zauważalne. Natomiast jeżeli chodzi o produkty pierwszej potrzeby, to nie jest takie proste, bo sentyment pozytywny może się pojawić w okolicznościach niskiego wzrostu gospodarczego, ale też umiarkowanego i napływu kapitału do tego, co radzi sobie najlepiej w świecie umiarkowanego wzrostu gospodarczego. Więc my nie jesteśmy w 100% jednoznacznie w stanie określić zawsze, które sektory poradzą sobie na pewno najlepiej, ale możemy wyodrębnić te, które z dużym prawdopodobieństwem będą w czołówce. I produkty pierwszej potrzeby są bardziej ryzykowne, bo mają mniej mechanizmów wzrostu, nazwijmy to proeuforycznego, ale z drugiej strony ci najwięksi mają takie możliwości. Więc zarówno tutaj Costco, jak i Walmart moim zdaniem powinny nadal sobie radzić całkiem nieźle. Pewnie nie najlepiej, ale całkiem nieźle i też dobrze stabilizują portfel, gdybyśmy się jednak pomylili co do jakichś tam założeń. Sprzedaż detaliczna lepsza też wynika ze wzrostu optymizmu. Firmy zwiększają nakłady inwestycyjne, zwiększają poziom pożyczek, ponieważ liczą na to, że nowa administracja spowoduje bardziej probiznesowe i lepsze otoczenie, co może zwiastować negatywną niespodziankę w małych firmach. Więc jeśli wartość, to łatwiejszy zakład, to nie jest porada inwestycyjna, moim zdaniem jest po stronie wielkości niż i dużych firm niż po stronie tych małych. Ponieważ jak my obserwujemy Russella, tam ilość firm nawet, które przynoszą regularny wzrost zysków, jest bardzo mała. Tam jest ogromna cykliczność i ta cykliczność często jest bardzo negatywna. Temat stóp procentowych, on się pojawia, Państwo znacie moje zdanie. Wszyscy myślą, że stopy procentowe mają wielkie znaczenie. To jest nieprawda. Ludzie myślą tak, wzrost stóp procentowych zły, spadek stóp procentowy dobry. Wzrost stóp procentowych, spadek inflacji, spadek stóp procentowych wzrost. To nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Fakty są takie, że obligacje nie są. Stopy procentowe wpływają na rentowność depozytu i obligacji. Wpływają na część wzoru kosztu kredytu, ale nie ma dowodu, żeby obligacje wpływały na rynek akcji. Tak między nami, jeżeli chodzi o rynek amerykański. Bo gdyby wpływały, by dało się zaobserwować pozytywną korelację lub negatywną, odwróconą. Natomiast korelacja pomiędzy obligacjami a rynkiem akcji od lat 50. dla tygodniowych zmian cen wynosi 0, minus 0,03, czyli 0. Fakty są takie, że nie ma na to dowodu i stopy procentowe są tylko częścią wzoru, który kształtuje koszt kredytu. Zresztą długa historia to potwierdza, pokazuje ten wykres. Ludzie myślą, że 12 miesięcy po obniżce stopy zwrotu będą znacznie na pewno lepsze niż po podwyżce. Historia pokazuje, że tak nie jest. Natomiast w jednym i w drugim przypadku są pozytywne stopy zwrotu i ta różnica jest zbyt mała, by można było jednoznacznie powiedzieć, że stopy procentowe są, ich wpływ w tej skali jest dobry lub zły. Tu macie Państwo dane lat 50., więc to już jest jakiś zakres historyczny, który możemy brać pod uwagę w analizie. Zwróćcie Państwo uwagę na jedną rzecz. W ramach gadania o wycenach wszyscy mówią, no Europa jest tania. No i niektóre firmy i po pierwsze wyceny nie przewidują stóp zwrotu. Ale zwróćcie Państwo uwagę, jak wygląda wzrost zysku w Stanach, a jak w reszcie świata. Po prostu Stany akumulują zysk, marże wpływają na to, technologia. Dlatego my widzimy rozjazd pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a resztą świata. Bo zysk w świecie umiarkowanym hossy, czyli starej hossy o umiarkowanym wzroście gospodarczym, jest bardzo pożądany i rynek to premiuje.
W przeciwieństwie do reszty świata. Ja nagram film o rynku polskim, natomiast fakty są takie, że zyski anormalne w stosunku do reszty świata napędzają rynek amerykański. No i to jest to, co mówiłem, ja to też omawiałem na Discordzie wczoraj. Sprawdza się teoria, o której ja mówię od początku istnienia kanału. Z pewną nieregularnością, ale stara hossa premiuje wielkość, zmniejsza szerokość i to będzie kontynuowane do euforii. Książkowa euforia i stara hossa polega na zmniejszeniu szerokości rynku, koncentracji wśród największych i wspaniała siódemka, ile w tym roku, jaką ma stopę zwrotu? 70-80%? Nie wiem. Więc niektóre firmy 180, jak Nvidia. Więc ten temat jest kontynuowany i on będzie kontynuowany razem z postępującą hossą. I taki ostatni wykres ciekawy. Czy dwa pozytywne lata z rzędu na poziomie 20% oznaczają bardzo złą rzeczywistość? Niekoniecznie. Więcej tego typu wykresów. Oczywiście może to oznaczać gorszy okres, ale nie musi. Nie ma seryjności pod tytułem dwa plusy, na pewno trzeci minus. Więcej tego typu danych pojawi się w ramach webinaru 2025. Jak ktoś jest zainteresowany, zachęcam do wejścia na stronę i w tym dzisiaj krótkim omówieniu niektórych danych można dać takie podsumowanie. Na razie rynek powinien radzić sobie całkiem dobrze i powinniśmy kontynuować, nie w każdym tygodniu, miesiącu, zmniejszenie szerokości i pozytywne stopy zwrotu. Wpływ stóp procentowych będzie wpływał na krótkoterminowe tygodniowe stopy zwrotu, ale nie miesięczne. Nie warto się tym przejmować. Dziękuję za uwagę i zachęcam do wejścia na stronę i zadawania pytań.